Dzień dobry. Szanowni Państwo, no, dynamika kampanii, sama kampania, zwłaszcza jak się okazuje ta, ta druga tura wyborów samorządowych, no, jest bardzo duża. Ta temperatura i emocje no, są, są bardzo wysokie. Postanowiłem więc wydać oświadczenie, a nie tylko oświadczenie, dwa apele. No i zacznę chyba od, od podziękowań. Dziękowałem już w sieci, ale chciałbym, korzystając jakby z tej okazji, zacząć od bardzo takiej dla mnie ważnej i, i skądinąd przyjemnej rzeczy. Dla mnie wybory samorządowe te, tegoroczne zakończyły się siódmego kwietnia. Chciałbym jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować wszystkim wyborcom, którzy no, pozytywnie odpowiedzieli na tą moją ofertę, propozycję, na ten rozsądny program dla Łowicza. Był to mój program, był to program mojego komitetu, wszystkich osób, które znalazły się na listach Komitetu Wyborczego Wyborców Jacka Wiśniewskiego. trzy tysiące trzysta dziewięć głosów. Dużo, ale też jednocześnie, drodzy Państwo, ja sygnalizowałem, że no, musi budzić niepokój to, że prawie połowa no, mieszkańców uprawnionych do głosowania jednak w tych wyborach nie uczestniczyła i to nas powinno niepokoić. Bardzo się koncentrujemy jakby na tych procentowych wynikach, ale jakby to rozłożyć na, na całość uprawnionych do głosowania, no to wypada to wszystko, drodzy Państwo, mimo wszystko, mimo wszystko blado i to nas powinno niepokoić. I przy okazji już apelu, który za, za chwilę, jeden i drugi, tak postaram się też troszeczkę zdiagnozować być może czemu tak jest. No ale chciałbym kontynuować jeszcze temat podziękowań. Wyborcy są najważniejsi. Cieszę się, że w takiej ilości odpowiedzieli pozytywnie na, na mój, na nasz program. Pozytywnie ocenili też moją osobę. Chciałbym podziękować też wszystkim organizacjom, takim, które dawały mi jakby sygnał, że wspierają mnie w tych wyborach. Chciałbym podziękować też całemu środowisku Prawa i Sprawiedliwości oczywiście, które od początku, od samego początku i mnie wspierało i no, nie wystawiło swojego kandydata na burmistrza. Także pomimo tego, że oczywiście listy mieli własne, to byłem także ich kandydatem na burmistrza. Im jestem oczywiście i wdzięczny, i serdecznie im za całą kampanię także, także dziękuję. Dziękuję przede wszystkim też kontrkandydatom.
Wszystkim. Oczywiście dziękuję za debaty, za debatę tą główną, taką, która się odbyła w hotelu Eko, za tą debatę radiową, także serdecznie dziękuję za tą zdrową, wydaje mi się, w tej pierwszej turze rywalizację między nami i, i, i ten spór, który no, mieścił się w jakichś takich granicach, w których się mieścić powinien, czyli w tych granicach merytorycznych głównie. Dziękuję w końcu też swoim kandydatom, którzy znaleźli się na moich listach, za tą pozytywną jakby odpowiedź na propozycję, żeby startowali z mojego komitetu. Dziękuję też wszystkim w zasadzie, którzy zdecydowali się kandydować w tych, w tych wyborach. Wiem, że nie były to łatwe decyzje. Gratuluję od razu przy okazji wszystkim wybranym radnym, radnym miejskim, ale także radnym powiatowym. Mamy już komplet radnych w, w obydwu, w obydwu radach. Tyle chyba. Aha, jeszcze bardzo dziękuję oczywiście mediom, bo bez was oczywiście ta, ta kampania, no szczerze mówiąc, no, by, byłaby bardzo, bardzo niewidoczna. Dzięki wam byliśmy widoczni, transmitowaliście, relacjonowaliście różnego rodzaju spotkania, briefingi, eventy. W związku z tym dla was też serdeczne, serdeczne dzięki. Tutaj jest redakcja Nowego Łowiczanina, Łowicz dwadzieścia cztery i Radio Wiktoria. Jeśli o kimś zapomniałem, to bardzo przepraszam. Teraz chciałbym przejść do, no, nazwijmy to oświadczenia. Drodzy Państwo, tak jak powiedziałem, dla mnie wybory samorządowe zakończyły się siódmego kwietnia. <clears throat> Pojawiły się spekulacje, spekulacje i medialne, i niemedialne, które do mnie docierały. Mnóstwo osób mnie pytało, zadawało to pytanie, co w związku z sytuacją, że popierające mnie wcześniej Prawo i Sprawiedliwość teraz popiera pana Krystiana Ciupińskiego na burmistrza, co w związku z tym, że osoby, które kandydowały z list mojego komitetu, ważne osoby dla mnie, prawda, istotne z punktu widzenia no, jakby wizerunku całego komitetu, stanęły przy panu Mariuszu Siewierze i w związku z tym, co, co ze mną, tak?
Jak, to, jak jakby należy interpretować, interpretować tę sytuację. Drodzy Państwo, e, tak jak powiedziałem, dla mnie siódmego kwietnia zakończyły się wybory. Nie jestem niczyim właścicielem. Podkreślałem to wielokrotnie i to wynika także jakby z pewnej filozofii, e, filozofii rozumienia przeze mnie e, działalności, działalności samorządowej, e, tej formuły, która dla mnie jest bliska, to znaczy patrzenia na samorząd nie przez pryzmat takiej, w takiej formuły plemiennej, w której ktoś podpisuje cyrograf i w tym momencie jakby musi być podporządkowany mojej woli, mojej decyzji. Ja nie jestem ani właścicielem środowiska Prawa i Sprawiedliwości, nie jestem właścicielem osób, które kandydowały z moich list. Z chwilą zakończenia tych wyborów stały się wolnymi osobami, mogą decydować, który z kandydatów, którzy pozostali w tej rozgrywce w drugiej turze wyborów, który jest im bliższy, który, który przekonuje ich programowo, który przekonuje ich charakterologicznie, który przekonuje ich swoją osobowością i który bardziej jakby odzwierciedla ich pewnego rodzaju zapotrzebowanie na pewien model, formułę zarządzania, zarządzania miastem. I stąd, drodzy Państwo, chciałbym przeciąć wszelkie spekulacje, że, <laughs> a takie też się pojawiły, że jakoś zakulisowo tutaj w jakiś sposób wspieram jedną albo drugą stronę, że, której, że którejkolwiek ze stron sprzyjam, bądź inicjuję jeszcze w dodatku, bo też takie spekulacje się pojawiły, inicjuję pewnego rodzaju ruchy poparcia, prawda, bądź to dla jednego, bądź dla drugiego kandydata. Drodzy Państwo, tak nie jest. Tak nie jest. Ja y, uważam, że moi wyborcy, no bo do nich głównie mógłbym apelować ewentualnie o, o jakąś formułę wsparcia lub preferencji w tej, w tej drugiej turze wyborów, ale tak jak pamiętacie Państwo, no, ja podkreślałem wagę własnej, samodzielnej, indywidualnej refleksji, podkreślałem wagę no, takiego rozumnego, świadomego podejścia do kwestii, kwestii wyborów, ważenia pewnej oferty programowej poszczególnych komitetów i, i, i kandydatów i to się nie zmieniło. To się nie zmieniło. Ja jestem przekonany i wierzę, że moi wyborcy są w stanie rozsądnie wybrać, wy, wybrać w, tych, w tej drugiej turze wyborów. I tutaj jakby od razu apel, bo do mnie docierały też sporo takich, takich wiadomości, informacji, ale myślę, że to się brało po prostu z pewnego, być może takiego delikatnego rozczarowania, że akurat ich kandydat, czyli ja, nie znalazł się w drugiej turze, więc sporo było takich deklaracji, że w związku z tym do tych wyborów w drugiej turze już nie pójdą.
No ale mam nadzieję, że troszeczkę przez ten tydzień, półtora już tygodnia zweryfikowali swoje stanowisko, że jednak do tych wyborów pójdą. Ja mam nadzieję, że przynajmniej ta frekwencja z pierwszej tury będzie, będzie się powtórzy, te pięćdziesiąt pięć bodajże, tak, procent, że, że się nie obniży, że się po prostu wyborcy, wyborcy nie zniechęcą. Dobrze by było, gdyby tych wyborców jeszcze przybyło, bo te wybory są prostsze skądinąd, prawda? Mamy tylko dwóch kandydatów do objęcia urzędu burmistrza. W związku z tym powinno to w jakiś sposób no, sprowokować mieszkańców naszego miasta, żeby się w większej ilości w, w tych wyborach pojawili, zaznaczyli swój głos, podjęli decyzję w bardzo, bardzo istotnej, biorąc pod uwagę umocowanie urzędu burmistrza, tej władzy wykonawczej akurat w mieście. W związku z tym bardzo serdecznie Was proszę i zachęcam do tego, żeby w tych wyborach wziąć udział. Co do mnie, drodzy Państwo, i, i, i tak zwanych podpowiedzi, których wiele osób <laughs> dzwoniąc do mnie czy kontaktując się ze mną, no, najlepiej chciałoby, żebym wskazał po prostu osobę, ale tak się nie stanie. Ja tylko mogę co najwyżej podpowiedzieć pewne kryteria, którymi należy się kierować lub też którymi ja się kieruję jakby w tych wyborach, bo sam przecież w tych wyborach też będę brał udział, będę wybierał burmistrza. Dla mnie no, takim jednym z podstawowych kryteriów jest zdolność współpracy, tworzenia szerokiego porozumienia, bo też to podkreślałem w swojej, w swojej kampanii, że nie jestem za taką antagonizującą lub taką, taką formułą konfrontacji, zarządzania konfrontacją w Radzie, prawda? No, ja przyglądając się, działając, pracując jako funkcjo-, pełniąc funkcję przewodniczącego Rady Miejskiej, no, podkreślałem, że y, y, główną moją taką, e, takim założeniem, które sobie poczyniłem e, i mam nadzieję, że się w jakimś stopniu z tego wywiązałem, to bycia przewodniczącym całej Rady Miejskiej, a nie większości, która mnie wybrała. I tak samo, drodzy Państwo, tutaj dokonując wyboru burmistrza, dobrze było kierować się tym kryterium, czy burmistrz będzie burmistrzem miasta, wszystkich mieszkańców, wszystkich wyborców, czy będzie burmistrzem kooperującym z całym, z całą Radą Miejską, a nie poszukującym tylko i wyłącznie jakiejś, jakiejś jednej czy drugiej, czy drugiej większości po to, żeby z opozycją na przykład nie, z tak zwaną opozycją nie, nie współpracować. Ważne jest oczywiście, drodzy Państwo, ta pewnego rodzaju koncyliacyjność, to znaczy ta, ta zdolność do poszukiwania zgody, do budowania tej, tej, tego, tego poparcia dla ważnych projektów, projektów dla miasta, czyli działanie pro, a nie przeciw, pro, a nie anty.
Więc to jest jedno z takich ważniejszych, ważniejszych kryteriów. Drugie, o czym mówiłem wielokrotnie, no to będąc przewodniczącym Rady Miejskiej, ale będąc też swego czasu jednocześnie dyrektorem Centrum Kultury i Turystyki Ziemi Łowickiej, czyli pracując de facto w strukturach powiatu, no to ta sytuacja między miastem a powiatem była, nie, nie twierdzę, że ta, ta, tej współpracy nie było, ale było jej na pewno za mało. Było za mało tej, tej, tej współpracy, synergii, którą tyle razy podkreślałem, prawda, żeby wszystkie jednostki samorządowe, żeby miasto, powiat i gminy nie stały do siebie plecami, nie tworzyły tych podziałów bardzo często niestety o inklinacjach politycznych. Zwracam na to, drodzy Państwo, uwagę, że jesteśmy nie z jednej partii czy z drugiej partii, tylko jesteśmy z Łowicza i to kryterium też bardzo proszę uwzględniać, jakby dokonując tego wyboru. Tutaj akurat mamy też kandydatów, którzy są popierani oczywiście przez partie polityczne, ale zważcie, drodzy Państwo, też to, którzy z nich będą, który z kandydatów będzie jednak samostanowił o sobie, dla którego te ważne jakby wartości lokalne będą najistotniejsze, który będzie bardziej reprezentował tą oddolną formułę wspólnoty samorządowej. To jest niezwykle ważne. To jest to, to drugie istotne kryterium, którym powinniście Państwo, to znaczy, które, które Wam polecam, żebyście się nim posłużyli, dokonując, dokonując wyboru. Ta kooperacja między, między miastem, powiatem a, a gminami będzie, drodzy Państwo, konieczna, potrzebna bardzo ze względu na kilka ważnych projektów, właściwie pewnych bloków tematycznych, obszarów, w których, w których funkcjonuje i miasto, i powiat, czy też gminy, no bardzo często pokrywając się terytorialnie, jeśli chodzi o, o te istotne zagadnienia dla ca- całego regionu. Czy to, drodzy Państwo, kwestia mm, polityki śmieciowej tak zwanej. Myślę, że to jest przed nami, to jest bardzo, bardzo ważne, ważne, bardzo ważne zagadnienie. Czy wiele innych turystycznych, rekreacyjnych, tych, o, o których w moim programie było dużo. Kolejna rzecz, drodzy Państwo, to ja się bardzo cieszę, naprawdę bardzo się cieszę, że mój program, ten nasz program mojego komitetu, no znalazł tak duże uznanie i zainteresowanie, jeśli chodzi o samych, samych kandydatów, bo obydwaj chętnie się do niego odnoszą, obydwaj chętnie Używają formuły rozsądek, <laughs> rozsądny wybór nawet, drodzy Państwo. Więc cieszę się, że jeden i drugi jakby z uznaniem podeszli do, do tego, do tego programu. Cieszę się, że mówią o, o rewitalizacji, że mówią o kooperacji, synergii, współpracy. To jest dla mnie bardzo budujące, no i dobrze prognozuje jakby na, na przyszłość w sytuacji, w której jeden bądź drugi burmistrzem, burmistrzem zostanie. Także, drodzy Państwo, zważcie na to, na to, na te kryteria, które z mojego punktu widzenia są bardzo istotne, które są bardzo istotne z punktu widzenia współpracy. I teraz jakby kolejny apel od razu w związku z tym. No, drodzy Państwo, ta temperatura to jest też przyczyna, dla której między innymi ja postanowiłem to oświadczenie wydać. Ta temperatura, emocje, które towarzyszą właśnie tej drugiej turze wyborów, wydaje mi się, że osiągają już takie pułapy, takie, to już jest taka temperatura, że zaczynamy, to znaczy te, te, ten spór zaczyna niestety eskalować w bardzo niebezpieczną, niebezpieczną stronę. Ja się po prostu boję i mam pewne obawy, że jeżeli ta eskalacja będzie jeszcze większa, no to później będzie bardzo trudno współpracować ze sobą. Tak? To znaczy musimy uważać, co mówimy, w jaki sposób komentujemy, w jaki sposób odnosimy się do kontrkandydatów, w jaki sposób dokonujemy oceny w ogóle ich, ich już nie tylko programów, bo programów to, to, to inna sprawa, ale w jaki sposób dokonujemy oceny ich jako ludzi, tego, co robią, jak działają, ale nie tylko kandydatów, także tych, którzy w jakiś sposób no, postanowili tutaj jedną czy drugą kampanię wspierać. Tak? No, ilość inwektyw, która się pojawia, ilość naprawdę takich sformułowań bliskich nienawiści. Ja nie wiem, co by było, gdyby ci ludzie mieli ze sobą obok siebie stanąć i, i wypowiedzieć te kwestie, które wypowiedzieli. No, jest, drodzy Państwo, za duża, w związku z tym apeluję naprawdę o obniżenie tej, tej temperatury, używania jednak troszeczkę, żeby stonować te wypowiedzi, używać bardziej jakby dyplomatycznych sformułowań. Przecież one mogą być mocne, ale merytoryczne, prawda? Można ocenić czyjąś działalność, czy czyjąś propozycję, czy decyzję negatywnie, ale nie musi się to wiązać od razu no, naprawdę z bardzo często no, graniczącymi z, z wulgarnymi sformułowaniami. Także to jest, to jest jakby ten, ten, ten drugi apel, a ten pierwszy, no to drodzy Państwo, idźcie do, do wyborów. Niech ta frekwencja będzie wyższa, a nie jak zazwyczaj niższa w tej drugiej turze wyborów. Apeluję do moich wyborców, którzy troszeczkę byli rozczarowani, no bo ja wiem, tak, to <laughs> dwieście siedem głosów zabrakło do tej drugiej, do tej drugiej tury. Potrafię ich zrozumieć. Natomiast nie rezygnujcie, bo, bo mamy kandydatów, którzy no, zasługują na to, żeby, żeby jednak ocenić ich pracę, ocenić ich program, ocenić ich propozycje i wskazać tego. Mam nadzieję, że pomogłem troszeczkę, jeśli chodzi o kryteria wyboru, który z nich ma większy ten potencjał tworzenia takiej atmosfery współpracy, kooperacji. No to musicie Państwo, drodzy Państwo, drodzy Państwo, to zważyć, no i który ma większy potencjał jak gdyby w formule tworzenia tego, co ja nazywałem, jak pamiętacie Państwo, pewną mądrością zbiorową, że nie ma jednoosobowego zarządzania, jest zdolność zarządzania potencjałem ludzkim, tak? Czyli tymi zdolnościami, umiejętnością przyciągania do siebie tych ludzi, którzy te, ten potencjał mają. Także to jest, drodzy Państwo, niezwykle ważne. To chyba wszystko. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Drodzy Państwo, do wyborów pozostały ile? Cztery dni? Cztery dni. Na szczęście w sobotę już cisza wyborcza i, drodzy Państwo, naprawdę obniżmy tą temperaturę w, w mediach społecznościowych, zwłaszcza, bo tam, tam się dużo dzieje. Naprawdę dwudziestego drugiego kwietnia będzie poniedziałek, będzie normalny dzień, będziemy musieli ze sobą, będziemy chcieli i musieli ze sobą normalnie tutaj żyć i dobrze by było, drodzy Państwo, żebyśmy w ten poniedziałek nie mieli poczucia wstydu i potrafili ludziom spojrzeć w oczy na ulicach, korzystając także z różnego rodzaju usług, no, żebyśmy mogli być nadal jedną wielką łowicką rodziną. Tyle ode mnie. Serdecznie dziękuję.